Wiem, że czasem czujesz się jak śmieć, to tylko wrażenie. Jeżeli nie zdradzałeś, to tak nie jest. Jeżeli nie poniżałeś, to tak nie jest. A jeżeli tak się dzieje, to może weź się za siebie, bo cię chyba pojebało. Ech, albo ktoś zrobił ci tak samo. Dlatego nie ufam Polakom. Od małego nas rozpierdalają. Młodzi chcą żyć, kiedy ty idziesz spać. Żyjemy tak, żeby trochę się śmiać. Moja siostra jest po prawie. Mówiła, że będę w życiu przejebany mieć. Słucham tego w nowym aucie. Wajcha jest na drajwie. Ona musi manualnie. Teraz widzisz, jak to jest. Niech pierdolą głupstwa. Widzisz, jak to jest, to poczekaj do jutra. Jest jeszcze jedna rzecz, jeśli tego nie słyszałeś, słyszałaś. Musisz wiedzieć, że jesteś najlepszy. I niech wypierdalają. Że jesteś najlepsza. I niech wypierdalają. Że jesteś najlepszy. I niech wypierdalają. Że jesteś najlepsza. A tych wokół chyba pojebało. Albo ktoś zrobił im tak samo. Dlatego nie ufam Polakom. Od małego nas rozpierdalają. Wiem, że czujesz się jak śmieć, no i pewnie późno zaśniesz. A spokojny dzień się zaczyna po dwunastej. Znowu leci krew, te krople są niewidzialne. Słuchaj, chuj w to, chuj w to całe gówno. Wiem, że jest ci trudno, te kurwy ciebie zeżrą. Musisz wiedzieć, że jesteś najlepszy. I niech wypierdalają, że jesteś najlepsza. I niech wypierdalają, że jesteś najlepszy. I niech wypierdalają, że jesteś najlepsza. Musisz wiedzieć, że jesteś najlepszy. Że jesteś najlepsza. Że jesteś najlepsza. Że jesteś najlepsza. Wiem, że czasem czujesz się jak śmieć, to tylko wrażenie. Jeżeli nie zdradzałeś, to tak nie jest. Jeżeli nie poniżałeś, to tak nie jest. A jeżeli tak się dzieje, to może weź się za siebie, bo cię chyba pojebało. Ech, albo ktoś zrobił ci tak samo. Dlatego nie ufam Polakom. Od małego nas rozpierdalają. Młodzi chcą żyć, kiedy ty idziesz spać.
Żyjemy tak, żeby trochę się śmiać. Moja siostra jest po prawie. Mówiła, że będę w życiu przejebany mieć. Słucham tego w nowym aucie. Bajka jest na trajbie. Ona musi manualnie. Teraz widzisz, jak to jest. Niech pierdolą głupstwa. Widzisz, jak to jest, to poczekaj do jutra. Jest jeszcze jedna rzecz, jeśli tego nie słyszałeś, słyszałaś. Musisz wiedzieć, że jesteś najlepszy. I niech wypierdalają.
Że jesteś najlepsza!
I niech wypierdalają.
Że jesteś najlepszy!
I niech wypierdalają.
Że jesteś najlepsza! A tych wokół chyba pojebało!
Albo ktoś zrobił im tak samo. Dlatego nie ufam Polakom. Od małego nas rozpierdalają. Wiem, że czujesz się jak śmieć, no i pewnie późno zaśniesz. A spokojny dzień się zaczyna po dwunastej. Znowu leci krew, te krople są niewidzialne. Słuchaj, chuj w to, chuj w to całe gówno. Wiem, że jest ci trudno, te kurwy ciebie zeżrą. Musisz wiedzieć, że jesteś najlepszy. I niech wypierdalają, I niech wypierdalają,
Że jesteś najlepsza! Że jesteś najlepszy!
I niech wypierdalają,
Że jesteś najlepsza!
Musisz wiedzieć, że jesteś najlepszy. Że jesteś najlepsza. Że jesteś najlepszy. Że jesteś najlepsza.